Siema, witam was na kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku jesteśmy na Minion Simulator. Poza odcinkiem wbiłem tego pięknego pana strażaka. Tutaj teraz widać. Jest najlepszy. W poprzednim odcinku nie udało nam się dojść do drugiej krainy, a w dzisiejszym odcinku uda nam się. Na pewno. Możemy teraz pokażę wam, jak przetestować strażaka. Mamy tyle pieniędzy. Jaki strażak jest dobry, popatrzcie. To nie jest strażak. To nie jest strażak. To jest strażak. Popatrzcie, jak niszczymy. I dowiedziałem się, że skrzynkę nie, nie podchodzi się tak. Tutaj tylko trzeba głębiej wejść. To się jakoś otwiera. Bo za jednym razem mi się udało. Ale nie wiem. O, lecimy. Szybko. Ziomeczki biegną i teraz zobaczycie, jak się szybko leci. A my w tym czasie pójdziemy sobie skrzynkę zobaczyć. Ale w ogóle już nie jesteśmy nubem. Tak. Dobra, mamy tyle pieniędzy. To lecimy jeszcze to sobie zniszczymy, tą skrzyneczkę. Co? Raz, dwa, trzy. Trzy skrzynki. Wielki safe niszczymy. Skrzynka za free nie działa, nie wiem czemu. Ale... Dobra. Mamy już. Jesteśmy biedni. Oczywiście musimy jeszcze jednej, jednemu minionowi dać to. Jeden mi-, nie. Temu minionowi dajemy. Nie. Temu. Tutaj dajemy to, co ma. Unequip i dajemy equip. O, i teraz będą minioni bardzo dobrze robić. Ile kosztuje? dziesięć tysięcy. Dobra. To teraz zniszczymy sobie to. Te, te jajka przypominają mi Polskę. Popatrzcie. Widzicie? Biało-czerwone. Co? Tak szybko leci? Tak szybko lecimy?
Teraz to jest jakieś białe złoto. Co to? Co to za różdżka? Słaba. To jest najsłabsza rzecz. Chyba na tej krainie. Pom- pomóżcie mu. Jednemu biednemu. A. Tutaj pozbieramy sobie troszkę. Więc zarabiamy pieniądze. Tutaj pomóżcie. Gdzie jest taka większa kubka? Sejfik. Szybko biegnijcie na ten sejf. Szybko, zanim tamten dobiegnie. My potem nie możemy przejść, bo chyba spadniemy pod mapę. Nie wiem, ale nie chcę próbować. Szybko niszczycie. E, nici zniszczenia. Chociaż trochę po pomogą tamtym bekonowe włosy. Dobra. O, różdżka. Kolejna różdżka. Co to za różdżka? Jeszcze gorsza. Nie, ja nie wiem. Zawiodłem się. A, nie zdążyłem. Zawiodłem się. Zobaczcie teraz, jak ten... Kolejna kraina kosztuje sto dwadzieścia pięć tysięcy. Bardzo dużo. Pomu- pomóż, strażak. A ten strażak bardzo mocny jest. Szybko lecicie, lecicie na to. Tato, szybko, szybko, szybko. Ta gra mi się podoba, więc jeszcze będą na pewno z... Jeszcze jeden odcinek. Albo i więcej z tej gry. Widzicie? Samemu zniszczymy tą skrzynkę. Cud. Bez problemu. Tam ci nie dojdą. Proszę, nie dojdźcie. Jest! Co to jest? Co to są za dziwne rzeczy? Halo. Co, ile, ile to? pięć, pięć. Yy, unequip. Panie rolnik. Unequip i dajemy tobie, proszę. Rolnik jest strasznie słaby. Zobaczcie, jak tutaj na statystyki. Rolnik ma sześć. Ten ma dwadzieścia trzy. A strażak sto pięć. Mnóstwo. Pomóżcie.
Rolnika. W dzisiejszym odcinku musimy się z rolnikiem pożegnać, bo oczywiście kupimy jajko. Polskie jajko. Polskie. Polskie najlepsze. Dobre, bo polskie. O, sejfik. Szybko le- lecicie, rozwalacie ten sejf. O nie, policjant. Policjant chyba w tamtej krainie był najlepszy. Pomogą. Z jednej strony dobrze, a z drugiej źle, bo będzie mało hajsu. Tam jednego dałem, żeby niszczył powoli. Dobra. I od razu jak to będzie, to szybko biegniecie na tamto. Kolejna różdżka. Jak zdobędziemy już takie dwie różdżki, to będziemy sobie można ulepszać. Dowiedziałem się, że można ulepszać takie różdżki. Usuniemy sobie niepotrzebne rzeczy. Kolejne mnóstwo pieniążków. O, jeszcze kolejny sejfik. No, to się nazywa szczęście. Yy, o, ta większa kubka. Co? Czemu ta, ta kubka ma dziesięć tysięcy, pięć tysięcy? A to ma... Aha. To tamta większa kubka już jest nasza. To tamtej niech trochę poniszczy. Tutaj szybko zniszczymy. Tamten zbije tysiąc. Może. Zanim oni zniszczą. A w ogóle jeszcze tam pójdziemy na drugą stronę i sprawdzimy, czy... jakie tutaj są dropy. Czyli te packi na przykład na tamtej były najlepsze, a tutaj nie wiadomo, co jest najlepsze. Dobra. Pomóżcie koledze. O, tutaj lód jest taki najlepszy. Jeżeli wam się podoba ta seria, zapiszcie komentarz i zostawcie łapkę w górę. Bez łapki to nie robota. O, o, możemy otworzyć jajko.
O nie, nie, mamy zap- zapchane. Tutaj wchodzimy. Musimy usunąć kilka panów. Usuńmy tych najsłabszych. Tutaj koszyk na śmieci. Dobra, E. A, dwudziestu dwóch nam brakuje. To super. Pomóżcie mu. Dobra. Ładna animacja jak zwykle. Królik. Najsłabszy. Najlepszy jest kaktus. Tutaj można... No widać kaktus. No, założymy sobie pana królisia. Króliś X L. Co? To mamy X L miniona jeszcze? Mamy X L. Królik X L nam się trafił. Ale statystyki. Żegnam pana. To nie to. To żegnam pana. Zniknął. Equip. Jeszcze królisiowi damy broń. Króliś ogromny. Teraz sprawdźmy na sejfie. Króliś, jak się spisujesz? Nie daliśmy królisiowi broni? To? Un, unequip? Jeszcze raz. Unequip i equip. O, teraz ma. No dobra. Więc trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę. Siema.